Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj lekko pikantny chłodnik z jajkiem i szynką. Wprawdzie przygotowałam go z myślą o osobach będących na diecie Dukana, ale myślę, że spokojnie mogą po niego sięgnąć także osoby, które na diecie nie są i nawet o diecie nie myślą. Szczególnie takie osoby, które w domu nie mają warzyw, a na chłodnik mają ochotę. Ja zdecydowanie wolę chłodniki z dużą ilością warzyw, ale smak tego na tyle mnie zaintrygował, że pewnie nieraz pojawi się jeszcze na naszym stole, bo jest bardzo prosty i sprawny w przygotowaniu, bardzo sycący, no i jak to chłodnik, cudownie chłodzi w ciepłe czy upalne dni. Mam nadzieję, że także Wam posmakuje. Przepis i składniki podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak go przyrządzam. Zapraszam. Kilka plastrów szynki drobiowej kroję w drobną kostkę lub w drobne paseczki. Jedno ugotowane na twardo jajko kroję w drobną kostkę lub kroję w ćwiartki bądź ósemki, w zależności od tego, jak planuję je podać. Ja po prostu tak z grubsza je siekam. Do kubka lub innego większego naczynia wlewam dwieście mililitrów jogurtu lub kefiru. Ja biorę jogurt o niskiej zawartości tłuszczu. Solę do smaku. Dodaję odrobinkę pieprzu cayenne i dokładnie mieszam. Na talerz dodaję szynkę oraz połowę jajka. Całość zalewam przygotowanym jogurtem i dokładnie mieszam. Jeśli jest za gęsty, można uzupełnić mlekiem lub maślanką. Ja mam ochotę na taki gęsty, więc zostawię go w takiej postaci, jak jest teraz. Całość przypruszam pozostałym jajkiem oraz koperkiem. Zamiast koperku spokojnie można wykorzystać drobniutko posiekaną natkę pietruszki, czy na przykład selera. Chodzi po prostu o to, żeby było zielono i kolorowo. I gotowe. Podaję mocno schłodzony, nie później niż dziesięć minut po przygotowaniu. Dlatego dobrze zalać całość dobrze schłodzonym jogurtem lub maślanką. Dzięki temu nie musimy już chłodnika chłodzić później. Prosty w formie i smaku, naprawdę szybki i prosty w przygotowaniu. Bardzo sycący i ze względu na wykorzystane składniki z pewnością zadowoli osoby będące na diecie lub dbające o linię. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do smaku i życzę smacznego.